Robot kuchenny M P M Kasia M R K dwanaście. Szukasz wielozadaniowych sprzętów do swojej kuchni? Wypróbuj robot kuchenny M P M Kasia M R K dwanaście. W rozbudowanym zestawie znajduje się między innymi misa malaksera o pojemności półtora litra oraz misa blendera o pojemności jednego litra. Przewidziano także specjalną przystawkę wirującą do soku. Akcesoria są łatwe do utrzymania w czystości. Można myć je w zmywarce. Mieszanie, rozdrabnianie, miksowanie, wyciskanie. Robot doskonale sprawdza się przy realizacji różnych przepisów. Moc osiemset watów zapewnia szybką i wydajną pracę. Dostępne są trzy prędkości oraz funkcja puls. Konstrukcja jest stabilna i wykonana z wysokiej jakości materiałów. Cztery tarcze ze stali nierdzewnej pozostają w idealnym stanie mimo intensywnego użytkowania. Dodatkowa funkcja zagniatania ciasta jest dużą pomocą przy pieczeniu ciast i pozwala szybko uzyskać idealną konsystencję. Urządzenie jest dostępne w kolorze srebrnym. Robot kuchenny M P M Kasia M R K dwanaście dopasowuje się do potrzeb swojego użytkownika i oferuje wiele przydatnych funkcji.